Pierdalamy.
Jesteś Adi czy nie?
Cofka,
Kurwy!
Mieliśmy iść kurwa na Kubiksa!
Pierdalamy. Perły, perły.
Nie mam pereł.
Na mnie, na mnie, na mnie!
O nie.
Mokry suchar!
Ale oni perły.
Dostał!
Ja pierdolę, gierkę zminimalizowałem.
Jazda,
Palę się!
Ty biją nas, dobra, lejcie te kurwy, co?
Jazda.
Puśćcie mi, no kurwa!
Tego misiaczka, kurwa.
Wygnoję!
Kurwo!
Scheiße! Nein!
Dobrze!
Ty kurwo jebana!
Ty kurwa!
Nein, nein!
Spierdol się!
Klejka!
Nein!
Misiaczka fokus.
Nein! Zostawili mnie! No, was? Nein, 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 nein!
Spierdol się kurwo!
Was ist das? Was ist das?
Oni tarczy używają w ogóle.
Solo, solo.
No nie bijcie mnie, wy kurwy jebane! Sam tu jestem!
Kurwa!
Ja z wami, na śmiecie
Wypierdalać śmiecie!
No to Rozen, kurwa!
No to czekaj, czekaj, stop!
Ej, nie mogę.
No to Rozen, kurwa, Rozen, Rozen!
Stop, stop, stop!
Stop, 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 stop.
Co się kurwa dzieje? Czemu my się napierdalamy?
Stop, stop, stop.
Nie wiem, nie wiem.
No cisnął mnie.
Co tu się stało? Stop, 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 stop. Nie bij, nie.